Hej, Porsche GT4. Co to jest za samochód? Tak naprawdę jest to samochód stworzony do tego, żeby cieszyć. Ja może nim za dużo nie jeżdżę, bo po prostu wystarczy, że na niego popatrzę i mam tak. I to jest wystarczające. Nawet jest w taki dzień jak teraz, kiedy jest wietrznie, nie ma słońca, wystarczy na niego popatrzeć. On nie był myty już ze 2 tygodnie i pomimo tego wygląda dobrze. Wierz mi, brudny jest. Ale co to jest za cudeńko poza tym, że cieszy oczy? Dla wprawnego kierowcy jest to killer nie na drogę na co dzień do jeżdżenia, tylko jest to killer na wyścigi. Może nie tyle też, żeby się ścigać, ale jest to samochód torowy. Co to znaczy samochód torowy? GT4, jak sama nazwa wskazuje, dla niektórych maszyna z podniesionym dociskiem, bo formalnie jest to, teoretycznie jest to 718 Porsche Cayman. Tylko że tutaj jest 4-litrowy silnik. Taki sam jak jest w 911 GT3, GT3 RS. Oczywiście w 911 tam są troszkę inne rzeczy porobione, ale plusem tu jest to, że ten silnik jest umieszczony centralnie. To jest maszyna torowa. Można tym jeździć na co dzień, ale tak naprawdę ten samochód sprawdza się na torze. Popatrz, jeden spoiler i to potężny spoiler, który naprawdę generuje całkiem niezły docisk. Drugi spoiler i tutaj dyfuzory. Nie takie dyfuzory ozdobne jak w co niektórych samochodach, tylko one naprawdę głęboko wchodzą pod samochód, żeby dociskać go, naprawdę konkretnie dociskać. Z przodu splitter, który też zasysa powietrze po to, żeby on zachowywał się genialnie na zakrętach. On do tego został stworzony, żeby po zakrętach jeździć jak po sznurku. Popatrz na te koła. 20 cali. Ok, teraz są opony cywilne do jazdy na co dzień, ale zakłada się tutaj opony torowe, które dopiero zaczynają niesamowicie kleić. Patrz też na zaciski hamulcowe. Potężne hamulce, których celem jest to, żeby on zatrzymał się praktycznie w miejscu. I to naprawdę robi robotę. Tym samochodem da się jeździć na co dzień. Fotele są kubełkowe, ale to nie jest taki kubełek pełny, jak potrafi być w GT4 i to z premedytacją jest, bo niekoniecznie chcę nim jeździć na tor, bo na tor mam osobny samochód, a chcę też móc na co dzień po prostu przyjemnie móc się nim przemieszczać. Tak naprawdę głównie moja żona nim jeździ, ma przeogromną frajdę z tego. Wnętrze to jest bardziej samochód luksusowy, bo Alcantara na fotelu, na kierownicy, na boczkach tutaj, tu nawet pod kierownicą, wyobraź sobie, głęboko jest Alcantara, podsufitka Alcantara. Takie rzeczy są w samochodach luksusowych, a nie w samochodach na tor, więc o co chodzi?
Trudno powiedzieć, o co chodzi, tym bardziej, że Porsche zrobiło takie akcenty, gdzie nie ma normalnej klamki. To jest klamka, kawałek sznurka po to, żeby teoretycznie zaoszczędzić troszkę na wadze. Tak naprawdę to nie ma żadnej oszczędności na wadze, ale jest akcent, który dla właściciela samochodu daje niesamowitą frajdę. Aha, mam coś takiego. Przy okazji powiem Ci, że jak pierwszy raz do niego wsiadałem, to zastanawiałem się, jak z niego wyjść, no bo <laughs> jak to otworzyć. Chyba największym plusem tego samochodu jest to tutaj. Tak, jest to ręczna skrzynia biegów, ale jest cudowna. To, jak one gładko wchodzą, to krótki skok, precyzyjnie, każdy bieg, to jest po prostu coś pięknego. Do tego tutaj jest taki znaczek AutoBlip, czyli on sam podbija gaz, robi tak zwany przegaz. I jak się jedzie, to no po prostu jedzie o wiele szybciej. Popatrz, jeśli chodzi o wykończenie. To wszystko tutaj jest skórka i to naprawdę dobrej jakości, przeszycia, alkantara tutaj. To jest naprawdę samochód klasa. Nawet do jednego Mercedesa wyższej klasy się wchodzi i nie ma takiego luksusu, nazywajmy rzeczy po imieniu, jak to jest w tym samochodzie. Może być troszkę drażniące to, że jak tutaj są te wszystkie przyciski, to pomimo tego, że to jest pełna opcja, to są przyciski, jakby tutaj czegoś nie brakowało, więc to niektórym kierowcom może to przeszkadzać. Ale to, jak ta kierownica leży w dłoniach, w ogóle właśnie to, że to jest Alcantara, to, że jak tutaj się kieruje, to nie ma tutaj jakichś przycisków, które by rozpraszały. Zegar, tradycyjny zegar Porsche. Widzisz, są takie małe, tradycyjne smaczki w tym samochodzie, które sprawiają, że człowiek tu po prostu czuje się bardzo przyjemnie. To co, zajrzymy teraz pod maskę i zobaczymy, jaki jest silnik. Otwiera się maskę z kluczyka. Uwaga, uwaga, zobaczymy, jaki jest silnik. Nie ma! Nie ma silnika! Gdzie jest silnik? Chodź, zobacz. No, ukradli mi silnik, no nie ma. Ale za to jest kawał dziury, do której możemy załadować, nawet pewnie dwie osoby by się zmieściły. To poszukam silnika gdzie indziej, no bo może będzie tutaj. Ok, popatrz, potężna klapa, otwieramy. Silnika też nie ma. Niestety silnika też nie ma, silnik jest schowany. Silnik jest głęboko schowany i dostanie się do niego jest bardzo problematyczne, więc dla osób, które lubią sobie popatrzeć na to, jak to wszystko wygląda, niestety nie da się. Jest sporo zabawy, żeby to wszystko pootwierać, żeby do środka zajrzeć. Wiele lat temu miałem Alpinkę 110, o ile dobrze nazwę pamiętam, gdzie było dokładnie tak samo zrobione i teoretycznie ten samochód jest w tej samej klasie, ale jest przepaść. Ta zabawka jest niesamowita. Alpinkę sprzedałem, jak przejechałem niecałe 1000 km, bo po prostu była beznadziejna. To jest cudeńko. To jest najlepszy samochód w swojej klasie. Ten 4-litrowy silnik, którego tutaj nie widać, ma 420 koni I kręci się bardzo wysoko, bo potrzebuje nawet 8000 obrotów. Robi przy tym całkiem sporo huku, co Ci zaraz pokażę. Całkiem spore rury wydechowe. No te 4 litry musi mieć ujście i to, o czym mówiłem wcześniej, dyfuzor głęboko sięgający aż tam, po to, żeby maksymalnie zwiększyć docisk. Tutaj płaci się, poza tymi wszystkimi bajerami, które są w środku, płaci się za ten GT4, za ten napis. I ile to kosztuje? W tym wyposażeniu kosztuje to ponad 700 tysięcy złotych, więc jest to bardzo, bardzo dużo. Jest to samochód typowo do zabawy. Jeśli chcesz mieć najlepszy w klasie samochód do zabawy, to kupujesz takie cacko. Jeśli chcesz mieć samochód torowy, moim zdaniem lepiej jest właśnie to, co ja mam przygotowaną specjalną BM-kę torową. I tam nie ma problemu, jak w coś wjadę i nie martwię się o to, że uszkodzę coś tak drogiego, jakby nie patrzeć. Czy warto kupić? Wiesz, jak masz dużo pieniędzy, warto kupić. Jak nie, są inne przyjemności. Wiem, że możesz powiedzieć, że Jacek, ale przecież jest GT4 RS i to jest o wiele szybszy, sprawniejszy samochód. Owszem, GT3 RS jest szybszym, sprawniejszym samochodem, ale nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o to, że mamy tutaj ręczną skrzynię biegów i ta ręczna skrzynia biegów daje niesamowity fun. Na pewno na torze jest to wolniejsze od GT3 RS, ale frajda jest po stronie tego samochodu. Popatrz jeszcze kilka szczegółów, czym to się różni od zwykłej 718. Na pewno od razu zauważysz, że tutaj jest nawiew powietrza. On jest po to, żeby zasysało jak najwięcej powietrza do chłodnicy, która jest tutaj pod spodem. Przy okazji tutaj masz splitter. No, jego zadaniem jest to, żeby jak najbardziej docisnąć z przodu samochód. Tutaj tak samo masz takie łezki. I tutaj mamy o wiele większe, jak się zajrzy do środka, mamy o wiele większe chłodnice jak w seryjnej, jak w 718. Po bokach też możesz tutaj zauważyć, że są takie przed kołami dodatkowe nawiewy. Więc tak naprawdę pierwszy rzut oka i od razu widać, że to jest coś innego.
Tu mamy jeszcze jeden bardzo charakterystyczny element. Podobny jest w sumie w Turbo S-ie, bo tutaj mamy nerki, które zasysają powietrze do silnika. Przy okazji ładnie to stylowo wygląda. Jeszcze tutaj napis GT4 dodany, więc taki urok tego samochodu. Popatrz na te lampy. Niezwykle mi się one podobają. To jest charakterystyczny kształt dla Porsche. Nie wiem dokładnie, czy to są LEDowe, jaka to jest technologia, ale myślę, jak tu jest full wypas w tym modelu, to zapewne są to LEDowe, ale ich kształt z daleka jeszcze jak się na nie patrzy, no mi się to podoba. Ty możesz napisać w komentarzu, co ty o tym sądzisz. Zobaczymy, jak to cudeńko jeździ. Odpalimy. Jak to w Porsche tradycyjnie z lewej strony jest kluczyk. Narobiliśmy huku. Jedziemy. Jestem na bardzo krętej drodze, ale od razu czuć właśnie to. Tak naprawdę jest to droga mega rajdowa. Nawet za bardzo nie mam go jak na obroty wkręcić, ale jest niesamowicie posłuszny. Dobrze, ustawimy sobie teraz te wszystkie blipy i zobaczymy teraz. Więcej, jest głośniej. Jeszcze go można usztywnić. Ale to jest droga publiczna, więc nie będziemy bardzo szaleć. Naprawdę, jak w miarę ogarniasz jazdę samochodem, to frajda z jazdy tym samochodem jest niesamowita. Pojedzie to ponad 300 na godzinę, ale tutaj nie chodzi w ogóle o prędkość. W tym samochodzie chodzi tylko i wyłącznie o zakręty. Więc pojechać w Beskidy, w Bieszczady, gdziekolwiek, gdzie są kręte drogi i z ust nie schodzi Ci uśmiech. Wiem, że zaraz ktoś zapyta, a jak to w porównaniu do GTR-a? Słuchaj, to jest zupełnie inna liga, bo GTR ma ponad 600 koni, masa elektroniki. Ten samochód jest do zabawy na zakręty. GTR jest rewelacyjny, jak są fajne łuki, ale GTR jak są takie ciasne zakręty, to niekoniecznie sobie radzi. To jest strasznie duży ruch. Więc tak, jeśli chodzi o jazdę, rewelacja. Dla tych osób, które chcą mieć po prostu przyjemność z jazdy, To warto, ale nie jest to samochód do jazdy na co dzień. Jest to samochód do tego, żeby w weekend wsiąść sobie, pojechać fajną, krętą drogę i mieć mega przyjemność z jazdy. Powiem Ci jeszcze, ma taką fajną rzecz, bo dzięki temu, że ma taki kolor, który jest taki ciepły, to jak ludzie go widzą, to patrzą się uśmiechają. Zazwyczaj, niestety, w Polsce jak się jedzie jakimś fajnym samochodem, to patrzą na ciebie i coś sobie tam myślą, a tutaj po prostu ten samochód ludzi cieszy. Mnie też cieszy, więc mam nadzieję, że sprawiłem Ci trochę radości, pokazując Ci, jak taka zabawka wygląda i jak się nią jeździ. Hej!